No to, no, no co? No, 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 chciałeś, żebym, no, no to zawołaj siostrę, no kurwa, no. Jak taki ko kozak jesteś, się boisz mnie.
Zamknij ryj, ty głupi cwelu i jebany na łeb.
No boi, no kurwa, no zawołaj siostrę, no.
No dawaj, no pójdziemy na wojnę, no kto wygra? Wezmę Isa siedem i co, powiesz?
Masz, przypominam ci, że masz osiem lat, a w, wiek, w takim wieku nie można używać takich słów, jak ty używasz. Więc daj mi mamę do mikrofonu, proszę.
Zamknij ryj, cwelu.
Weź powtórz.
Zawołaj mamę do mikrofonu. Proszę.
I tam se idź. Idź się popłacz jeszcze do tej swojej głupiej mamy. No idź, no, no i się jeszcze poskarż.
Wiesz, że to, to, to jest wszystko, wiesz, że...
Po pierwsze, Wiktor nic nie ma takiej mamy, więc...
Ale że chłopco po rodzicach jedzie.
Dobra, koniec kłótni, ogarnijcie się już.
Ja pierdzielę, chłopie, ty jesteś takim e, dzieciakiem niewychowanym umysłowo, że ja pierdolę.
Słucham? On nigdy nie przeklina, jakbyś chciał wiedzieć.
O kurwa, nigdy nie przeklinam, a teraz to było. <laughs> Tak.
No, teraz, bo do ciebie przeklina.
No tak, no ja wiem, że on do mnie, ale kurwa, wa walę mu w
Tysiąc.
Dobra, weź!
lufę, nie zadaję mu H P, a wy już od razu mnie nawalacie, no to, to, to jest nielegalne chyba.
Jezu, to były żarty.
Jezu, że...
Ale on nie ma prawa nawet wyzywać, chłopie.
A co? Dobra, dawaj na solówę.
Co? Bo chcesz się popisać, jaki dobry jesteś?
No dawaj, no, no dawaj, no będę lepszy od ciebie, X D.
Ale ty gościu, ale ty gościu dobry jesteś, nie, kurwa, kocham cię.
A jakie masz czołgi?
No dych nie mam, ale kurwa mam więcej premek od ciebie, jestem bogatszy od ciebie, kurwa.
Ha, i co? A ja mam, y, mam cztery dychy i co?
No, a ile masz premek? Pochwal się.
E, premek nie naliczę, bo mam strasznie dużo.
No to, no mów, no. No mów, ile masz premek.
dwadzieścia premek. No dwadzieścia.
To jakoś mało.
A ty ile masz?
Około czterdziestu.
A to mam to w dupie, bo ty pewnie grasz na y, s, y, koncie swojego starego.
Ta, ta, wszystko było kupywane, kurwa, bo ty za biedny jesteś.
A moje, a moje zdobywane. I kro, co, gram od dwa tysiące jedenastego roku.
A ty, a ty sobie kupiłeś z Allegro.
Nie.
Jeszcze cię oskamowali na dwa konta na pewno.
Nieprawda, zamknij ryj, bo cię wywalę.
To mnie wywalaj, no. <laughs> Już możesz to zrobić teraz, no dawaj.
Mam dwa konta i co? Dobra, wersja. Na drugim to moja siostra gra Wiktor, Wi-, Wiktor trzynaście.
Dobra, gościu, ty jesteś kurwa naprawdę zjebany umysłowo, naprawdę. Kurwa, do psychiatry powinni z tobą iść, nie? Naprawdę, kurwa, do psychiatry. No kurwa, naprawdę, nie? Co ty robisz? Ja pierdzielę. Jeszcze wyzywasz w wieku ośmiu lat. Wyzywanie jest zabronione. Jeśli masz z tym problem, możesz zadzwonić pod numer sto trzynaście. Pomogą ci z takimi rzeczami. Nie, nie sto dwanaście, sto trzynaście, pamiętaj sobie ten numer. Problem z wyzywaniem. Możesz sobie zadzwonić i, i kurwa ci pomogą, że jak gdzieś to ktoś wyzywa, to mm, możesz sobie tam go zgłosić i policja kurwa do niego przyjedzie. No dawaj, no dzwo-, dzwonisz po ten numer, już się boję, nie? Ha, jeszcze siostra cię porobiła. <laughs>
No co, da, no, y, y,
Ten gość jest kurwa prześwietny, nie? Ja sobie go dodam do znajomych jeszcze. Może coś tam poleci ciekawego. Ale zobaczmy. Ja pierdolę, ale ten typ jest walony. Nie wiem. Mogę cię dodać do znajomych, typie? Bo ty kurwa kozak jesteś. Czekaj, dodam cię do znajomych i możesz mnie...
no dawaj, zap, no zadzwoń
Czekaj, dodam cię do znajomych i, cię, i możesz mnie wywalić jak chcesz.
Nie dodawaj mnie do znajomych, debilu. Nie, nie przyjmuję.
Po prostu, po prostu, żeby się nie
Bo to... Nie dodawaj mnie, bo i tak cię. <clears throat> Nie zaproszę, przy, dałeś mi zaproszenie, ale ja tego nie zrobię.
No przyjmij proszę.
Mama, moja mama prosi, żeby nie dodawać ludzi i nie będę dodawał, więc ho, sorry.
Znaczy dużo.
Twoja mama czy twoja siostra?
Oj.
Bo ja tam słyszałem siostrę. Dobra, dziękuję za oglądanie. Może nie słyszeliście, może tam słyszeliście. Więc może jak chcecie więcej takich rzeczy na YouTube ode mnie, to proszę, dawajcie lajki i subskrypcje. Dziękuję. Do zobaczenia. Ja jestem Defender.